Witajcie w kolejnym odcinku Wuchang Fallen Feathers. Hmm, czym tu mieliśmy się teraz zająć? Mam, zdaje się, przedmiot do przekazania temu handlarzowi. E, chyba jemu, prawda? Zobaczymy.
What treasures do you have for me today? Let these patterns, unmistakable.
Tak.
This is an ancient artifact of the Bo people. I've seen these symbols before at the Shu Sanctum. It's their tribal mark. However, to use these marks so, <laughs> this is no ordinary tribesman. It seems the strange happenings in Worship's Rise must be connected to this leader. Oh, your talents are truly remarkable. The fate of Worship's Rise may very well rest in your hands.
Hmm, tym razem się nie wyłączyło nagrywanie, pomimo tego, że dostałem achievement. Ciekawe, czemu wczoraj tak było.
<laughs> If you've got more.
A czy jest tutaj nadal ten mały ziutek? Jest. Może on będzie miał coś do powiedzenia. A pewnie nie.
Hey, you made it. Got some new stuff for ya. Come back soon.
Nie, nie miał nic ciekawego do powiedzenia. Ups, to nie tędy. <laughs> Dobra, kto następny? To chyba jedyna rzecz, jaka mi już została, tak? No to wygląda. <clears throat> Czyli tak jakby koniec gry. Tak? Uff. No dobra. Trzeba oblukać i obmacać to miejsce. Uuu.
Damaged token. A damaged token. Nic się z nim nie da zrobić. <clears throat> Tak, to jest ostatni boss. U. <laughs>
Marrow and bone, ash and dust, run through me, blood of the ancient. Gates once shut, now wide open. The time is nigh. <laughs>
Co to jest?
Hope all but forsaken, yet here I stand. All the power under my command. I must thank you, Wuchang. Heavens above, feathers within, earth and soul align. All has become I. Feathering, fuel my ascension.
Jezu Chryste.
Bai Ziyun, like father, like daughter. Let the sky fall!
Złe zaklęcie.
O, szajse. A, a, no dobra. You have Lords of the Fallen. <clears throat> No to prawda. Posiadam Lords of the Fallen. Świetnie. To od razu zmieniamy zaklęcie. Na które to było? Na to. Nie wiem, czy akurat to ziółko się do czegokolwiek tu przyda, ale <clears throat> na wszelki wypadek je zapodam. Za każdym razem będę musiał oglądać tę animację? Tak.
Marrow and bone, ash and
By
Like father, like daughter!
Thunderous divine, smite those unworthy! Cast me aside! Today, I took my vengeance!
Łatwa ta pierwsza faza. O-o. <clears throat> No ale połowę pierwszej fazy mu zabrałem. Nieźle. Hmm. Wygląda na to, że kiedy on zaczyna wykonywać te cudaczne ruchy, trzeba się chyba trzymać z daleka.
Marrow and bone.
By Ziyun! Like father, like daughter! Thunderous divine, smites those unworthy! Cast me aside! Today, I took my vengeance!
Thunderous divine, smite those unworthy! Foolish immortal, weight crushes all! Those childish infatuations paved my rise. Divine providence indeed! Heavens be praised! Let the sky fall! Heaven's weight crushes all! Thunderous divine, smite those unworthy! Time bends, cause unwinds, rebirth through reversal! The ninth heaven answered! The ninth heaven answered! The ninth heaven answered! Heavens be praised! Had you not led me here, immortality would still elude me!
It's nonsensical.
Hmm. Ach. <clears throat> To było niezłe. Czyli przed tą wodą można po prostu uciec. Trzeba tylko szybko odbiec i tyle. <laughs> Genialna strategia. Ale pójdzie. <clears throat> Przynajmniej ta pierwsza faza będzie dość łatwa do zrobienia. Pytanie, ile on tych faz ma? Jeśli to jest ostatni boss w grze, no to raczej trudno, żeby miał tylko jedną.
Marrow and bone.
Zwłaszcza, że ma cutscenkę i to długą.
Like father, like daughter! Cast me aside. Today, I took my vengeance.
Mm. Mm.
Topland's childish infatuation paved my rise. Divine providence indeed.
O.
Heavens be praised! Had you not led me here, immortality would still elude me. Time bends, course unwinds, rebirth through reversal.
Cholera!
Heavens be praised! Your existence shaped my path <laughs> in a past life. Heaven's weight crushes all! Waves surge, cycles churn, void begets form.
Foolish mortal! Now, with your aid, the elixir shall be created. I cannot wait. Waves surge, cycles churn, void begets form. The ninth heaven answers. Heavens be praised! Does dawn
Wow!
promise salvation?
Ja pierdzielę! Nie mogę w to uwierzyć. O kurna. O Boże, dobra. I co to dostałem za zaklęcie? Um, release a feathering type blade force forward along with five orbs. Can trigger alacrity if you're attacked while casting. Dobra, to może być ciekawe. A spell used by the feathered immortal Xuanyangzi that conjures a crimson blade, unleashing a feathering type blade force and a magic orb forward. Xuanyangzi's greatest ambition was to transcend mortal life and achieve immortality. Thus he buried himself in the study of red mercury, squandering human lives like mere fuel for his craft. Now as a feathered, he wields its power as though it were an extension of himself, unleashing destruction with every move. Okej. Okay. Yy, dobra. Yy, I co teraz? <laughs> O Boże, i zostało mi sześć głównych apteczek, dwie dodatkowe. Zużyłem wszystkie, wszystkie magiczne smarowidła, co prawda, ale co tam? To nie ma znaczenia. O Jezu, co to jest? Co to jest? Ha! Wygląda to dość niesamowicie. Niech ten kompas zniknie, bo jest mi naprawdę niepotrzebny w tej chwili. Ja, moja mordka na tle tego dziwnego czegoś, to byłby niezły thumbnail. Zobaczymy. No dobra. Eee...
No, to nie będzie mimik. Niemożliwe, żeby to był mimik. <laughs> Chyba słyszę, jak moje koty, jak moje koty hałasują w tle. <laughs> Mam nadzieję, że nie słychać ich za mocno. Hmm. Ile potrzebuję, żeby levelować? sto trzydzieści pięć tysięcy. Dobra, i nie mogę stąd uciec, prawda? Enter the stream of samsara. Zaraz, zaraz, zobaczmy. Może mogę się stąd teleportować? Tak, mogę. Ha! Ha! Dobra. <clears throat> Zobaczmy. Nie, właściwie tu nie musimy niczego zobaczać. Po prostu pójdę i wkopię jednemu z tych stworków, albo dwóm raczej. Dobra, ogłuszony. O, okej. Zlikwidowany. Dobra, załatwimy następnego. Da się po tym przejść? Chyba tak. Tak, dało się. Okej. Nie, to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. <laughs> Za bardzo się pośpieszyłem. Dobra. To znaczy, że mogę już levelować. I przy okazji, <clears throat> czy to zaklęcie działało dobrze? Nie jestem do końca pewien. Może oni są na to odporni albo coś, ale nie wydaje mi się, żeby to działało jakoś niesamowicie.
<sighs> Ale cóż, grunt, że dostałem sto tysięcy za jednego bossa, to naprawdę dużo. Eee, wskutek czego już mam level. Eee, co tu jeszcze mogłem levelować? Nic za bardzo już nie ma sensu. Ale ja się uparłem, bo <laughs> od kiedy to ja jestem sensowny? Eee, increase the maddening incense's duration. Czy to, które... To magiczne smarowidło to jest właśnie to, co ja myślę, że to jest to? E, feathering. Um, e, to, to, to... O, o, to jest niezłe. To jest niezłe. E, a może nie? A może nie? No dobra, to niech będzie siła, a później z tej siły dojdę do serca i to będzie miało jakąś wartość akurat. Eee. <clears throat> No cóż, dziękuję wam bardzo za oglądanie kolejnego odcinka Wuchang Fallen Feathers. Nie ostatniego, jak się okazało. Prawdopodobnie przedostatniego. Bo teraz pewnie będę mógł e, dokończyć jakieś niedokończone sprawy, może jeszcze coś kupić i dopiero kiedy przejdę przez te wrota, zacznie się nowa gra plus. Chyba. Prawda? A wtedy pewnie nagram jeszcze co najmniej jeden odcinek na nowej grze plus, tak tylko żeby porównać, jak to wszystko wygląda w trudniejszej wersji. No a na razie, no cóż, do zobaczenia następnym razem.